Do tej pory poznaliście działanie urządzeń mechanicznych scentralizowanych w warunkach normalnych, bezusterkowych, ale tak kolorowo nie jest. Dlatego zapraszam Was na materiał pod tytułem właśnie przeszkody w działaniu urządzeń mechanicznych scentralizowanych. Taką jedną usterkę już Wam omawiałem w poprzednim materiale, rozprzęgnięcie dźwigni zwrotnicowej, ale gdyby tylko to się zadziałało w tych urządzeniach, to by było super. A w tym materiale pokażę Wam zarówno, co może się wydarzyć przy tych dźwigniach nastawczych, co może wydarzyć się z drążkiem przebiegowym, czemu czasami go nie mogę przełożyć, czemu czasami nie mogę zareglować zwrotnicy, czemu nie mogę zablokować bloku przebiegowo utwierdzającego i wiele, wiele innych usterek, przeszkód w działaniu tych urządzeń. To co? Zaczynamy. Pierwsza przeszkoda, która przychodzi mi do głowy, to brak możliwości przełożenia dźwigni zwrotnicowej. Czasami jeżdżę, łapię za uchwyt, czasami w ogóle nie da rady przełożyć dźwigni zwrotnicowej. Co w tej sytuacji? W pierwszej kolejności ja bym w ogóle sprawdził, czy drążek przebiegowy jest poprawnie odłożony. Pamiętacie, jak drążek przebiegowy jest przełożony? On zamyka wszystkie inne drążki przebiegowe wchodzące w dany przebieg, plus wszystkie dźwignie nastawcze, także w ogóle nie będę mógł nacisnąć uchwytu pręta zapadkowego. Jeżeli drążek jest poprawnie ułożony, no to dowiecie się, co w tej sytuacji trzeba zrobić.
W tej sytuacji proponowałbym pójść w teren i sprawdzić trasę pędniową. Być może jest jakaś przeszkoda, która uniemożliwia mi przełożenie dźwigni zwrotnicowej. Co to może być za przeszkoda? Między innymi skręcenie pędni lub jakiś element ciążący na pędni. Gdy jesteśmy w stanie, to usuwamy daną przeszkodę. Jeżeli tu jest ok, to sprawdzamy zwrotnicę. Ta sama sytuacja. Ciało obce między iglicą a opornicą uniemożliwi nam przełożenie zwrotnicy. Usuwamy element i wtedy pewnie będziemy mogli przełożyć dźwignię zwrotnicową. Jeżeli również wszystko jest ok, to warto też sprawdzić napęd zwrotnicowy. Sprawdzamy to samo, co przy pędni i zwrotnicy. Jeśli nie jesteśmy w stanie stwierdzić przeszkody, a patrzymy, że w terenie zwrotnica jest w takim położeniu, w jakim byśmy chcieli, to wystarczy tylko na dźwignię założyć klin, aby jej już nie przekładać.
Gorzej, jak chcemy zmienić położenie zwrotnicy. I teraz powoli tłumaczę, co trzeba zrobić. Wtedy niestety będzie trzeba odłączyć napęd z centralnego nastawiania. Polega to na wyjęciu jednego sworznia w napędach bez kontroli iglic lub trzech sworzni w napędach z kontrolą iglic. Wtedy iglice są luźne i przestawiamy je albo za pomocą przeciwwagi, albo za pomocą drąga stalowego, sprawdzając drogi oporowe. Następnie zabezpieczamy zwrotnicę zamkiem trzpieniowym. Na nastawni dźwignię przekładamy w położeniu takim, w jakim zwrotnica jest na gruncie i zabezpieczamy klinem. Dzięki temu, mimo odłączenia napędu z centralnego nastawiania, będziemy mogli jeździć na sygnały zezwalające, bo w tej sytuacji skrzynia zależności czyta położenie zwrotnicy przez dźwignię zwrotnicową. Na koniec jeszcze wprowadzamy ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę dla jazd pociągowych.
Taka druga przeszkoda, która przychodzi mi do głowy, to brak możliwości zaryglowania zwrotnicy, czyli przełożenia dźwigni ryglowej. Pamiętacie, rygiel kontroluje nam położenie zwrotnicy i zamyka ją w krańcowym położeniu. Jak widać teraz aktualnie dźwignię zwrotnicową numer trzy mam w położeniu górnym, akurat w tym przypadku jest to położenie plus, więc ja bym chcia-, chcąc zrealizować przebieg, muszę daną zwrotnicę zaryglować, czyli przełożyć dźwignię ryglową. Do tego proszę służy R G cztery, akurat w tym przypadku trzy plus, więc co? Przekładam, nie daję rady. Co w tej sytuacji? Ja zanim pójdę w ogóle w teren, proponuję jeszcze raz przełożyć dźwignię zwrotnicową, z tego względu, że może tam jakaś poprzeczka zależności, czy coś, jakiś tam inny element mechaniczny nam haczy, więc sprawdzam, czy zwrotnica jest w terenie. Przełożę sobie trójeczkę. Bardzo lekko idzie. I ponownie będę chciał teraz przełożyć, e, dźwignię ryglową, więc sprawdzam, ale ona też nie idzie. Co w tej sytuacji zrobić, za chwileczkę się dowiecie.
Na początku procedura bardzo podobna do dźwigni zwrotnicowej, a mianowicie sprawdzamy trasę pędniową w terenie. Jeżeli jest jakaś przeszkoda i jesteśmy w stanie ją usunąć, to ją usuwamy. Jeżeli jest ok, to sprawdzamy rygiel. Być może tam jest jakaś przeszkoda, przez którą nie możemy przełożyć dźwigni ryglowej.
Jeżeli w terenie nie ma widocznych dla nas przeszkód, to należy zwrotnicę zabezpieczyć za pomocą zamka trzpieniowego. Ktoś zapyta, w jakim celu? Tu należy sobie przypomnieć, po co jest rygiel. To jest urządzenie kontrolujące nam położenie iglic oraz zamyka zwrotnicę w krańcowym położeniu. Ryglowane są głównie zwrotnice dla jazd na ostrze, dla pociągów pasażerskich, więc jakoś muszę mieć pewność, że będzie wszystko ok w terenie, dlatego ją zabezpieczamy. Wracamy na nastawnię i zabezpieczamy dźwignię, ale zwrotnicową, klinem. Czemu? Bo skoro w terenie jest zamek trzpieniowy, to nie wolno przekładać zwrotnicy. Zabezpieczamy również pozostałe dźwignie. Za chwilę dowiecie się jakie. Niestety dla tego przebiegu nie przełożymy drążka przebiegowego, dlatego na czas realizacji przebiegu wszystkie dźwignie zwrotnicowe i wykolejnicowe wchodzące w dany przebieg zabezpieczamy za pomocą klinów. To jest jedyna rzecz, jaką mogę zrobić. Ograniczenia prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę nie wprowadzamy, bo i tak jazda odbędzie się na sygnał zastępczy. A teraz ktoś zapyta, przecież mogłeś również odłączyć rygiel z centralnego nastawiania i przez to przełożyć dźwignię ryglową luźno. I dzięki temu pojedziemy na sygnał zezwalający. Owszem, można również tak zrobić, ale jestem osobiście tego zdania, że odłączenie napędu lub, lub rygla z centralnego nastawiania robimy wtedy, kiedy jest to niezbędne, na przykład właśnie celem przełożenia zwrotnicy lub w przypadku kolejnej usterki.
Nastąpiło rozwiązanie drogi przebiegu, więc teraz bym chciał wszystkie dźwignie nastawcze doprowadzić do stanu zasadniczego, między innymi właśnie tutaj dźwignię ryglową, ponieważ akurat dla tej jazdy zwrotnica musiała być zaryglowana, więc przełożyłem dźwignię ryglową. To co, próbuję? Ale nie daje rady. Co się stało? Co w tej sytuacji zrobić, jak nie można przełożyć dźwigni ryglowej? Bo pamiętajcie, że jak nie przełożę dźwigni ryglowej do stanu zasadniczego, to w ogóle, proszę zobaczyć, nie przełożę dźwigni zwrotnicowej. Właśnie na tym polega ryglowanie zwrotnicy, że po zaryglowaniu nie ma możliwości przełożenia zwrotnicy, dźwigni zwrotnicowej. I w tym przypadku pamiętajcie, że zwrotnica zaryglowana staje się zwrotnicą nierozpruwalną.
No to co? Dowiemy się, co trzeba zrobić, bo jakoś muszę doprowadzić to wszystko do stanu zasadniczego, bo co? Bo bym chciał na przykład zrealizować inny przebieg, dla którego wymagane jest położenie dźwigni zwrotnicowej w dół, ale, ale przy zaryglowanej dźwigni ryglowej jest to niemożliwe.
Jeżeli nie możemy cofnąć dźwigni ryglowej celem odryglowania zwrotnicy, to niestety jedyna opcja, jaka wchodzi w grę, to odłączenie rygla z centralnego nastawiania. Polega to na wyjęciu dwóch sworzni malowanych na kolor czerwony. Po odłączeniu rygla należy zabezpieczyć zwrotnicę zamkiem trzpieniowym. Wracamy na nastawnię. Dźwignię ryglową cofamy. Na dźwignię zwrotnicową zakładamy klin, bo przecież zwrotnica jest zabezpieczona w terenie. Skoro możemy przełożyć dźwignię ryglową, to bez problemu przełożymy drążek przebiegowy, zablokujemy blok przebiegowo utwierdzający i podamy sygnał zezwalający, ale skoro zwrotnica nie jest zaryglowana, to będzie trzeba wprowadzić ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pamiętajcie, że skoro mamy rygiel odłączony z centralnego nastawiania, to dźwignia ryglowa chodzi luźno.
Wiemy doskonale, że z reguły wykolejnice są w stanie zasadniczym nałożone na tor. Ja bym chciał teraz, szanowni Państwo, zdjąć wykolejnicę z toru, z tego względu, że będę chciał przeprowadzić manewry. No dobra, to co? To teraz zdejmuję wykolejnicę z toru za pomocą dźwigni wykolejnicowej, ale widzicie, nie idzie, również nie idzie. No właśnie, co w tej sytuacji? Standardowo, pamiętajcie, drążek przebiegowy, który może tutaj zamknąć mi tą dźwignię nastawczą, nie tylko wykolejnicową, ale również ryglową czy zwrotnicową. Jeżeli wszystko jest, jeśli chodzi o drążek przebiegowy, ok. Co w tej sytuacji zrobić, to za chwileczkę się dowiecie, co zrobić, aby zdjąć wykolejnicę z toru.
Tutaj krótka piłka. W takim przypadku będzie konieczne odłączenie napędu wykolejnicowego z centralnego nastawiania. Polega to na wyjęciu sworznia malowanego na kolor czerwony. Wtedy spokojnie ręcznie zdejmiemy belkę wykolejnicową, przeprowadzimy manewry, a po zakończeniu manewrów nałożymy belkę na tor i z powrotem włączymy napęd do centralnego nastawiania. Tak wygląda cała procedura.
Manewry zostały ukończone, więc teraz bym chciał wykolejnicę doprowadzić do stanu zasadniczego, czyli nałożyć wykolejnicę na tor, więc będę musiał przełożyć dźwignię wykolejnicową, ale zobaczcie, zobaczcie, że coś mi ciężko idzie, a praktycznie w ogóle nie idzie. Co w tej sytuacji należy zrobić, to zobaczymy.
Gdy nie można nałożyć wykolejnicy na tor, to nie zrealizujemy przebiegu pociągowego, gdzie wykolejnica wchodzi w zależności. W tej sytuacji również należy odłączyć napęd z centralnego nastawiania i ręcznie nałożyć wykolejnicę na tor. Wiadomo, że wykolejnica to nie zwrotnica i nie zabezpieczymy ją za pomocą zamka, dlatego należy dozorować na miejscu albo z nastawni. W przypadku braku możliwości dozorowania należy wystawić tarczę D jeden oraz wprowadzić ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę dla wszystkich wjazdów, wyjazdów i przejazdów pociągu. Pamiętajcie, że jak odłączymy napęd wykolejnicowy z centralnego nastawiania, to bez problemu dźwignię wykolejnicową cofniemy, przez co również przełożymy drążek, zablokujemy blok przebiegowo utwierdzający i nastawimy sygnał zezwalający, stąd te ograniczenie prędkości z uwagi, że nie ma możliwości dozorowania wykolejnicy.
Ok, jeśli chodzi o dźwignie nastawcze, w zasadzie ja nie widzę tutaj innych przeszkód. Oczywiście zerwanie pędni jeszcze jest, ale to opowiem w ostatnim materiale. Ale teraz uwaga, przełożyliśmy wszystkie dźwignie nastawcze zgodnie z tablicą zależności, więc sprawdzamy za pomocą drążka przebiegowego, czy dobrze ułożyłem drogę. Ale jak widać, no co się dzieje? Przecież wszystkie te dźwignie nastawcze, czyli na przykład dźwignie zwrotnicowe, dźwignie ryglowe mam przełożone w odpowiednim położeniu, ale nie mogę drążka przebiegowego przełożyć. Czemu? No właśnie, co w tej sytuacji zrobić? Ja proponuję sprawdzić, czy przypadkiem inny drążek przebiegowy wchodzący w, w daną drogę przebiegu nie jest przełożony, bo tak jak Wam pokazywałem, jeszcze raz to będę powtarzał, przełożymy dany drążek przebiegowy inny niż ten, pomimo że dla tych dwóch na przykład przebiegów droga przebiegu jest tak samo ułożona. Przełożenie jednego drążka zamyka drugi drążek wchodzący w przebieg sprzeczny. Ok, ale jak jestem pewien, że wszystko jest dobrze, co w tej sytuacji? No właśnie, to się dowiecie.
Jeżeli stwierdziliśmy, że wszystkie dźwignie dobrze ułożyliśmy, sprawdźmy, czy możemy przełożyć drążek przeciwnego kierunku. O nim też był materiał. Jeżeli jego możemy przełożyć, to znaczy, że problem jest z tym właściwym drążkiem. Wtedy drążek przeciwnego kierunku zabezpieczamy klinem po przełożeniu. Jeżeli takiego drążka nie ma, to jeszcze raz sprawdźmy, czy poprawnie ułożyliśmy wszystkie dźwignie nastawcze. Jeżeli mamy stuprocentową pewność, to na wszystkie dźwignie nastawcze wchodzące w drogę jazdy, również na te ochronne, należy założyć kliny. To jest jedyne, co możemy zrobić. Wiadomo, że jazda w tym przypadku odbędzie się na sygnał zastępczy.
Kolejna usterka to po przełożeniu drążka przebiegowego, aby zrealizować przebieg, należy zablokować blok przebiegowo utwierdzający, z tego względu, że przebiegi pociągowe z reguły, znaczy zazwyczaj są przebiegami utwierdzanymi. Aby utwierdzić przebieg, potrzebny jest blok przebiegowo utwierdzający, to przekładam drążek i blokuję, ale czasami nie ma możliwości zablokowania bloku przebiegowo utwierdzającego. W pierwszej kolejności w ogóle sprawdzamy, czy jest to odpowiedni drążek przebiegowy, a w zasadzie odpowiedni blok przebiegowo utwierdzający, z tego względu, że jak widać blok przebiegowo utwierdzający również jest grupowy, czyli na kilka przebiegów proszę zobaczyć akurat ten przebieg spod semafora A na tory pierwszy, czwarty, piąty, siódmy, ósmy. To jest jeden blok przebiegowo utwierdzający, a to jest drugi blok przebiegowo utwierdzający. On akurat służy na te wszystkie przebiegi, czyli dla koziołków z toru pierwszego, drugiego, czwartego, piątego, ale oczywiście tych bloków przebiegowo utwierdzających może być tutaj więcej. Jak widać, rezerwa w przypadku okienek jest. Ale jeżeli nie mogę w ogóle zablokować bloku przebiegowo utwierdzającego, nie wyświetlę sygnału zezwalającego. Przecież co w tej sytuacji zrobić, to się dowiecie.
Jedyna czynność, jaką możemy zrobić, to podklinowanie drążka przebiegowego. Mamy pewność wtedy, że po pierwsze droga przebiegu jest odpowiednio ułożona, a po drugie nie zrealizujemy innego przebiegu sprzecznego. Niestety jazda w tym przypadku odbędzie się na sygnał zastępczy, z uwagi, że przebieg nie będzie utwierdzony. W przypadku tej usterki niestety będziemy musieli ręcznie zwolnić przebieg. Upewniając się, że pociąg minął przebiegowe miejsce końca pociągu, należy użyć ręcznego zwalniacza. Są one głównie plombowane z oznaczeniem danego semafora. W urządzeniach mechanicznych możemy spotkać zwalniacze mechaniczne lub elektryczne, albo występują jednocześnie i takie, i takie.
Kiedyś nagrałem taki materiał, jak pociągi zwalniają przebieg i pokazywałem Wam, jak to wygląda na urządzeniach przekaźnikowych.
Dowiedzieliście się właśnie o takich najpopularniejszych przeszkodach w działaniu urządzeń mechanicznych scentralizowanych, ale tę wisienkę na torcie zostawiłem na koniec, a mianowicie w kolejnym materiale opowiemy sobie o bardzo, bardzo poważnej usterce, a mianowicie zerwanie pętli zwrotnicowej. E, co w tej sytuacji zrobić? E, czy to jest poważna usterka w ogóle, czy nie? Czy w ogóle pojedziemy na sygnał zezwalający, czy nie? No i w ogóle co trzeba zrobić? Przede wszystkim nie panikować, tylko posłuchać tego materiału, na który zapraszam już w kolejnym, gdzieś za jakieś cztery pięć dni.